Witam wszystkich na mojej działeczce w 2024 roku. Aktualnie panuje zima i dzisiaj w planach mam przedstawić właśnie cały plan na rok 2024. W pierwszej kolejności będę dokończać domek w środku. Tu już mam ściankę postawioną już w poprzednim roku. Tu jest moja zgroza staw. No i wchodzimy do środeczka. No właśnie trwa remoncik. By się przydało światełko. Jest światełko. Wszystko na piocik. No i dobra. Tu aktualnie tak płyteczki położone. Pełno śmieci, bo właśnie gipsowane było na pierwszy raz, ale to jeszcze wszystko przed nami. Aktualnie w planach mam tak. Przygipsować jeszcze nad dużym oknem, czyli cała obróbeczka. Obrobić te małe, bo tam jest trochę walki, bo było poobrzynane dookoła. Muszę jeszcze przeciągnąć elektrykę do końca, bo tu już mam gniazdeczka porobione. Bo akurat tu niestety jest bieda na tym RODO, bo nie ma własnego prądu z zewnętrznego, trzeba po prostu zorganizować sobie samemu, więc tu nie było nigdy elektryki. Właśnie ją rozprowadzam, muszę dokończyć to jeszcze przewód do włączników, bo będę zmieniać tą lampę na lampę już taką do sieci. No i zostało mi też obrobić drzwi, czyli tak praktycznie wewnętrzne sprawy. Wyprostować te słupeczki, bo niestety tu do końca równo nie jest. Muszę też zafugować płytki do końca, pomalować ściany, przykręcić listwy ścienne, ustawić wszystkie te meble, czyli wyczyścić, jeszcze poskręcać, bo one są tak trochę inaczej poskręcane niż powinny być. Między płytkami w kuchni, tak jak na wcześniejszych filmikach będziecie mogli zauważyć, już były ustawione, ale już są zdjęte specjalnie podgipsowanie, więc między płytkami, między meblami kuchennymi jeszcze będą płyteczki. Następnie mam taki grill, co odnalazłem na śmietniku praktycznie, ale wygląda stan praktycznie elegancki. Cały do rozkręcenia, pomalowania.
To będzie też robione. Muszę, jak już tu rozprowadzę wszystkie przewody, to kolejno będę montować w następnym pomieszczeniu, tu za tą ścianą. Mam jeszcze jedno pomieszczenie, gdzie jest łazienka. Tam będę też montować taką skrzyneczkę, taką co rozdzielnię elektryczną. Kolejnych rzeczy to już będziemy przechodzić na zewnątrz. Mam tutaj teren wytyczony pod foliaka. Wszystko jest tu do wyrównania, do zgarnięcia i następnie będzie postawiony foliak oraz na pozostałym tym skraweczku będę robić skrzynki. Czyli tam muszę sobie wyliczyć, ile skrzynek, zbić się, ustawić ładnie. Dodatkowo mam jeszcze taki kamień, co obsypię tam ścieżki między skrzyneczkami. Tu mam zdobyczne ławeczki i stół. Ławeczki zostaną, muszę przytrzeć, bo już farba odchodzi. Ładnie trzeba przytrzeć, pomalować. I to chyba na razie z tych mebli zewnętrznych to by było na tyle. No i najgorsze moja właśnie zgroza jest ten. Walczyłem z nim w tamtym roku i walkę ogólnie przegrałem. Dlatego będę musiał go dookoła zrobić siateczką, żeby nikt nie wpadł. No i w późniejszym czasie może coś tam będę próbować go trochę czyścić. Chciałbym wyłożyć folię, taki był plan, jak już będzie wyczyszczony, tylko niestety tu nie można do końca. Co woda odsączę, to ona chodzi, bo to niestety gruntowo pędzi. I tu zostaje mi do zrobienia właśnie ten płotek. Później obsadzę tujkami, więc tak będę chciał zamknąć, żeby nie było widać. Z kolejnych rzeczy będzie obrabienie ścian. Bo niestety to wygląda marnie. Dlatego trzeba będzie zrobić to wszystko styropianem, siateczką, no i klejem. Jak już z tym uda mi się wszystko poradzić, tu w tym miejscu, gdzie właśnie stoją ławeczki, będzie wyciągnięty ładnie tarasik, żeby to się wszystko ładnie zgrywało. I później pozostanie mi kwestia panela słonecznego na daszku. Dach nie jest przerabiany, nic nie robiony. Czy z tym dachem coś będzie robione, to pomyślimy. Miała być podwyższana ta chałupka, ale to już na pewno nie w tym roku.
Dokończę jeszcze płot, wytnę te tutaj pieńki, drzewa, ogólnie cały porządek. Tutaj jabłoneczki, zobaczymy, co z tego będzie, czy coś wyrośnie, czy nie. Może zostaną, może nie. Ta choinka zwana drapaka może zostanie. No może jeszcze ten rok zostanie, zobaczymy, jak się zachowa w tym roku. I to by było raczej na tyle w tym roku, bo jak rozpisałem sobie plan, robiąc to w weekendy, praktycznie do końca wakacji mam zajęty terminarz. To dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania i do komentarzy.